Wow! Co to? Ktoś mnie złapał? O nie. Wow. O why. Magda? A kto myślałeś? Wiesz, że nie można chodzić do niego po nocy. Widziałeś to? No tak, wiem, no ale... No wiesz... Tak wiem. O, idę spać. Au! Spycha mnie, ale dureń. Ej, spadaj z mojego łóżka. Ach. Nie, ty spadaj. Spadaj, weź. Radek, ja będę na kanapie stał, a ty sobie śpij na podłodze. To jest łóżko, a nie jakaś kanapa. Dobra, mniejsza z tym. Ja się kładę. Frajer. Sam jesteś frajerem i spadaj. Już jest ranek. Tak, faktycznie. Ciekawe, co na śniadanie. Jestem ciekawy. Ale frajer spał na kanapie. Weź się opanuj. Frajer. Dobra. No to co robimy? A powiedz. Radek. Ja nie wiem. A może zjemy śniadanie? Okej. Może zrobimy piknik. Tak, piknik. Super. No dobrze, to ja przygotuję jedzenie. A co będzie na pikniku? Parę rzeczy. Zaraz wam pokażę. A ty, Radek, odczep się od niego. Ciągle mu dokuczasz. Nie mu, tylko on mi. Sorry, bracie, i co? No dobrze, tak jest lepiej. Dzięki. Spoko. Teraz przygotuj coś jeść. Ej, spadaj z mojej kanapy. Wcale nie, bo to jest moja kanapa, frajerze. Oje, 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 a on na podłodze, o jest. A ty sobie na kanapie kręgosłup popsujesz i co? Takie kości, mięso, kukurydza, marchewka, picie, cola, no, woda, sardynki, kapusta, ketchup, ciastka i wiele innych rzeczy. Chodźmy. Ech, no wiecie co? Ej, to jest ładne miejsce, prawda? Radek, przynieś nam jedzenie. Już, au, macie, jakieś miękkie. Spoko. Dobrze. Uuu, jest, super. Co? Czemu to jest puste? Radek. Upsik.
O, Radek, ty głupku jeden. Co ty zrobiłeś? Spoko, zaraz to opanuję. Już. O Boże. Jaki dureń, jaki dureń, jaki dureń, jaki dureń. Dobrze, już to wszystko zbieram powolutku. Już wszystko powolutku idziemy, jedziemy. Jest. Proszę. Pychota. No. Niezła, no. O, ketchup jest dobry. Spoko. A, nie ma to jak biegi po jedzeniu.
You like to have fun in the sun, do an LPS. You're just like one. You wanna dress up or go out. For that, there's a pet, there's no doubt. Get your pink shade and move on. Get the pets you love and you're gone. Who are you? What you wanna do? There's a little pet shop perfect for you. Who are you? What you wanna do? What you wanna do? Pet shop perfect for you. Feel like staying in and relax with all your favorite pets. It's a win. Jump around, jump around, what a out. The littlest pet shop, scream and shout. So get up and ride, have a ball. Who you wanna be? It's your call. Who are you? What you wanna do? There's a littlest pet shop perfect for you. Who are you? What you wanna do? There's a littlest pet shop perfect for you. Who are you? What you wanna do? There's a little